Siemka, ja jestem Liwka, a w dzisiejszym odcineczku pokażę Wam oto ten mikrofon, który kosztuje zaledwie dwieście złotych. Na starcie tego odcineczka będę wdzięczny za każdego lajka oraz subika zostawionego na tym kanale oraz do wbicia na mojego Instagrama i TikToka. Jeszcze warto tutaj wspomnieć, sponsorem dzisiejszego odcinka jest Krux, który podesłał mi ten mikrofon. Jest to Krux M P. Za chwilę zobaczcie, że on jest naprawdę bardzo świetny, dlatego zachęcam Was już na starcie do kupienia właśnie tego produktu. Link macie w opisie. Także zanim przejdziemy do odpakowania tego produktu i jego specyfikacji technicznej, kilka słów o moich odczuciach pokorzystania z tego mikrofonu około dwóch tygodni. Mikrofon ten ma dosyć ciężką podstawę, przez co ciężko jest dosyć przesunąć mikrofon myszką w momencie jakiegoś mocniejszego ataku, czy to w grze sportowej, czy w czymkolwiek. Sam mikrofon jest wykonany z materiału, przez co jest nawet fajnie, y, w dotyku, a poza tym delikatne podświetlenie R G B dodaje fajnego smaku, w szczególności nocą, kiedy wiadomo, cały komputer, monitor się ładnie świeci. Na duży plus jest właśnie tutaj oto to pokrętło, z tego względu, że regulujemy nim głośność, a jak dla mnie najlepszą rzeczą jest top, czyli możliwość wyciszenia się po prostu z dotyku. Ok, teraz zapraszam Was do odpakowania tego mikrofonu i kilka słów o specyfikacji technicznej. Także mikrofon przychodzi w fajnym, kolorowym opakowaniu, które na samym początku zdradza nam początkową specyfikację. Po otworzeniu mamy kawałek papieru, w którym jest zapakowany mikrofon oraz instrukcję. Mikrofon jest owinięty foliką i w zasadzie tyle. Do tego jest dołączony oczywiście kabel U S B C. Jeśli tutaj chodzi o specyfikację, to Krux M P nagrywa w jakości dwadzieścia cztery bity i dziewięćdziesiąt sześć kiloherców. To oznacza, że rejestruje dźwięk naprawdę szczegółowo, czysto i wyraźnie. Jak słyszycie, cały ten odcinek jest nagrany właśnie tym mikrofonem. Pasmo przenoszenia jest od dwudziestu herców do dwudziestu kiloherców, czyli standard pełnego spektrum. Niskie basy, wysokie tony. Mikrofon podłączamy standardowym złączem U S B C, które mamy możliwość również podłączenia do komputera przez U S B C lub przez dołączony adapter na U S B A, co daje fajne połączenie. I dodatkowy, wiadomo, nowszy interfejs, który wystarczy podłączyć. Ponieważ kabel ma dwa metry, jest wystarczająco długi, żeby ustawić mikrofon i go podłączyć tam, gdzie nam wygodnie. Jednym z największych atutów tego mikrofonu są cztery charakterystyki kierunkowe.
Pierwszy jest kardioidalny, czyli idealny do nagrywania solo. Później mamy dokolny, świetny, jeśli chcemy złapać całe otoczenie. Później mamy dwukierunkowy, bardzo przydatny przy podcastach czy wywiadach, czy też na siedząco, czy naprzeciwko siebie. I ostatni jest to stereo, który daje poczucie przestrzeni i głębi. Także jak widzieliście, mikrofon ten przychodzi niezwykle dobrze zabezpieczony, ale również jego specyfikacja jak na cenę dwieście złotych jest prześwietna. W tym odcinku mogę Wam powiedzieć jeszcze tylko tyle. Zapraszam Was do kupienia tego produktu oraz do zostawienia lajka i subika pod tym filmem, a w dzisiejszym odcineczku jest to tyle. Siemka!